Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kolejne słuchawki Creative, Creative Outlier Pro, czyli chyba najmocniejsze, jeżeli chodzi o możliwości i konfigurację. Nowe słuchawki od Creative'a. Jakie wnioski, jak działają, co potrafią. Moja recenzja, jak to zwykle. No cóż, słuchawki jak to od Creative'a przychodzą w fajny sposób, znaczy się etui nie jest otwierane, tylko jest wysuwane i słuchaweczki w taki otóż to sposób też ładujemy, gdyż wiadomo, etui jest też naszym jakby powerbankiem do tych słuchawek, czyli możemy je sobie naładować. Co też plus, ładujemy U S B typ C, ładujemy sobie je indukcyjnie, też to fajnie działa, zapala się czerwona lampka i odbywa się ich ładowanko, więc pod tym względem fajna sprawa. Oczywiście wiadomo, nie trzeba wszystkiego wpinać gdzieś przewodów, ogarniać i tak dalej. Całość wykonania, no złote, złoty plastik, tutaj ta czarna część też plastikowa, wysuwanie. Mamy też informację na etui odnośnie poziomu naładowania etui, czy słuchawki się ładują, jak czerwono, to wiadomo, ładowanie, zielona, no to już bateria jest naładowana na maksa, no wiadomo, jak to zwykle. Sam zestaw właśnie poza słuchawkami etui, mamy też kabelek, mamy e, trzy e, możliwości e, gumeczek, średnie, małe i duże, które ja mam założone, bo takich otóż to testowałem. No i wyjmijmy sobie te słuchawki, zobaczmy jak wyglądają, e, co potrafią, moje wrażenia, recenzja o nich. No nie da się ukryć, że nie są to jakby małe, małe słuchaweczki. Trochę one w uchu, że tak powiem, zajmują, więc pod tym, to trzeba sobie brać pod uwagę, że nie jest to najmniejsza słuchawka, ale mimo tego, że nie jest najmniejsza, powiem wam, że dobrze siedzi w uchu, nie jest źle. Ma trzy mikrofony, jeden, drugi i trzeci. Otóż to tutaj lub też, no to tutaj też pewnie, znaczy no, szczerze mówiąc, na pewno to są dwa mikrofony, a który czy tu, czy tu jest mikrofon, to e, niestety tego nie wiem, nie widać tego e, w specyfikacjach. Zobaczmy sobie jeszcze gdzieś tutaj na jakieś informacje, co nam tu pokazuje Creative. Nie, nie ma. No pudełko w ogóle też ładne, fajnie otwierane. E, wszystko tutaj widać, jest papierologia w środku, więc warto sobie też do niej zajrzeć. E, dotykowa część, czyli tutaj, ta. I do tego mam trochę mieszane uczucia, gdyż nie zawsze po prostu ten dotyk, no oczywiście on działa na stukanie lub też stukanie, dotknięcie i przytrzymanie. Czasami trzeba było szybko coś zrobić i dopiero wtedy coś, coś się działo, szczerze mówiąc, więc pod tym względem trochę, trochę mi to nie do końca pasowało. Chyba to było jeden minus tych słuchawek, który, który był. No kolorystyka taka złota, wiadomo, może się to podobać lub też nie. Słuchawki czysto teoretycznie, pasmo przenoszenia dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców. No cóż, nie powiedziałbym, że dwadzieścia herców, no ale, ale nie, niech będzie taki, taki standard, standardowe informacja o tym paśmie przenoszenia. Bluetooth pięć dwa, jeżeli chodzi o standard połączenia, więc no całkiem, całkiem nieźle, jeżeli chodzi o no, nowości. Słuchawki mają wbudowane akumulatory osiemdziesiąt pięć miliamperogodzin, etui dziewięćset miliamperogodzin. Fajnie, powiem wam, że starczają naprawdę na długo. Teoretycznie maksymalnie piętnaście godzin na, na słuchawkach, no ciekawe.
Aż tyle nawet łącznie nie udało mi się ich słuchać, więc powiem wam, że do, do mojego użytkowania co do baterii nie mam zastrzeżeń, wystarczają do wszystkiego. Z U I sześćdziesiąt godzin, no nie da się tego tak dokładnie sprawdzić, więc no, możemy tutaj brać pod uwagę to, co mówi nam producent odnośnie tych słuchaweczek. Słuchawki też są wodoszczelne I P X pięć, no czyli no, na siłownię te sprawy wiadomo, ja bym w nich nie pływał, ale jak ktoś bardzo chce, to może. Oczywiście, jeżeli chodzi o, o możliwości przycisków, to sobie porozmawiamy już przy samej aplikacji. Hmm, brzmieniowo, powiem wam, brzmieniowo jest fajnie. E, dosyć szeroko grają, jeżeli chodzi o scenę, więc nie jest to tak, że czujecie, że macie słuchawkę w uszu, w uchu i tylko i wyłącznie stamtąd jest, jest dźwięk. E, wyraźne basy, mm, zaznaczony delikatnie, delikatnie góra, sensowny środek, więc brzmieniowo na przykład biorąc pod uwagę, e, Budsy dwa Pro, które też miałem ostatnio u siebie, to wybrałbym, jeżeli chodzi o brzmienie, zdecydowanie Outliery Pro. Moim zdaniem lepiej brzmią, a cena to w ogóle. Jak zobaczycie, ile one kosztują w porównaniu do, do Samsungowych, to się zdziwicie. Macie praktycznie trzy pary Outlierów w cenie jednych Samsungów, a te brzmią moim zdaniem zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o brzmienie. E, funkcjonalność tamtych jest trochę większa, ale tu no, nie rozmawiamy o tamtych, tylko rozmawiamy o Outlierach Pro. E, co dalej, jeżeli chodzi o kwestię, e, tych słuchawek? E, jeżeli dobrze dobierzecie gumki, nie uwierają w żaden sposób. Mamy tutaj dziesięciomilimetrowy w środku przetwornik. E, fajnie to leży w uchu. Dobrze, przy dobrze dobranej gumce tryb A N C działa w miarę poprawnie, sensownie to wycisza, jeżeli chodzi o, o wyciszenie w trybie takim ambientowym, czyli słuchania tego, co, co, co się dzieje na zewnątrz. Też to działa, chociaż fakt, no wiadomo, tutaj robią robotę mikrofony, trochę, trochę bardziej szumi wam, no tak bym to powiedział, ale no taki jest urok tych trybów właśnie odzwierciedlania tego, co słyszymy. Możliwości tych słuchawek jest jeszcze oczywiście dzwonienie, rozmowy bezproblemowo, jakość tutaj połączeń była taka, jakby była z telefonu, więc nikt nie narzekał z moich rozmówców, że coś jest nie tak. Oczywiście można też nimi włączyć asystenta. Co dziwna sprawa, w przypadku Samsunga jest trochę to upierdliwe, bo nie doszłem do tego, jak przełączyć między, między Bixby a, a Google, Google Asystentem i chcę z tych słuchawek odpalić asystenta, zawsze mi odpala Bixby, a Google'a nie, nie ogarnąłem, po prostu mimo, że ogarniam dużo, ale nie byłem w stanie tego przełączyć, nie wiem czemu. Trzeba by się pewnie trochę w samym Androidzie pogrzebać, ale akurat no, aż tyle to mi się bardzo nie chciało. Oczywiście do słuchawek mamy aplikację, która służy nam do ich parowania i do ogarniania tego, co możemy robić tymi słuchawkami, czyli sobie ją instalujemy, masz, mamy nasze Outliery Pro i, i cóż po połączeniu ich oczywiście, co możemy sobie porobić. No, oczywiście wiadomo, mamy widoczność, informacje o stanie ich naładowania, korektor. I tu fajna sprawa, naprawdę tu się Creative postarał. Korektor jest, po pierwsze macie presety, Filmy, gry, muzyka, tego takich rodzaju muzyki, <laughs> ale co, co najzabawniejsze, macie presety pod, przystosowane pod gry, nie wiem, Counter-Strike'a, Cyberpunka, Dotę, Fortnite, no topowe, nawet Wiedźmin nasz jest, trójeczka. No więc fajnie, no i tutaj jakieś zawsze są inne ustawienia tego korektora, zobaczmy, co nam po-, sugerują do Wiedźmina. Oczywiście też możecie samemu tutaj coś sobie dostroić, podnieść niskie tony, wysokie. Też można ręcznie tutaj, e, dane, że tak powiem, pasma podbijać, no, ustawiać. No to jest świetne. Na przykład w Budsach dwa Pro macie predefiniowane jakieś rzeczy, nie możecie ustalić dźwięku pod siebie, a tu można po prostu dowolne częstotliwości zwiększać. No, no, no jak to widzicie, bezproblemowo. To mi się akurat podoba. Fajna, fajna opcja. Kontrolę redukcji szumów możecie zrobić z poziomu aplikacji lub też przez przyciski, znaczy dotykając tych słuchawek, więc też jest opcja, nie trzeba nigdzie nic biegać, szukać w telefonie, wystarczy, że sobie coś, coś zrobicie, co wam powiem i od razu te słuchawki ogarniają. Właśnie redukcję szumów też macie możliwość dostosowania jakby jej mocy, ale to moc możecie zrobić tylko właśnie z poziomu aplikacji albo wyłączyć, jak widzicie, jeżeli chodzi o poziom aktywnej redukcji szumu, no to tu mamy jakby moc, tryby, wi-, wiadomo o co chodzi, w trybie ambient lub też redukcji szumu ustalacie poziom i jakby można powiedzieć tego efektu. No i przyciski, czyli dotykając tak naprawdę tutaj w ten sposób tej, otóż to słuchawki lewej lub prawej możecie robić niektóre rzeczy. No i właśnie to, co, to, co mówiłem, że no niku, ni hu, hu nie udało mi się zrobić, żeby mi tutaj odpalało zamiast asystenta Bixby, <laughs> asystenta Google'a. No trudno. I jak ktoś nie ma Samsunga, nie będzie miał takiego problemu. Cóż, co mamy możliwość? Oczywiście dwukrotne dotknięcie, to masz, wiadomo, kontrola szumu z jednej strony, znaczy to w sumie można sobie u-, jak się chce zrobić. Funkcje są takie, że możecie przycisnąć dwa razy, możecie przycisnąć trzy razy, możecie przycisnąć i przytrzymać. Wiadomo, przycisnąć i przytrzymać to najrozsądniejsze to jest zwiększanie, zmniejszanie głośności, a, a resztę rzeczy to no właśnie inne funkcje, czyli następny utwór, asystent, redukcja szumu, co tu możemy jeszcze, no, no widać, co można po prostu zrobić. I trochę moim zdaniem to tak idealnie nie działało. Często musiałem dwa razy wykonać daną komendę i, no, i ten też, też prędkość tego dotknięcia nie może być jakaś powolna, no bo widzicie, tak jak wcześniej robiłem raz, dwa, trzy, no, odpala Bixby, ale jak dwa, trzy, nie zadziała. No to musi być konkretna jakby szyb, szyb, szybka sekwencja tych uderzeń. To mi trochę, trochę mogłoby to działać troszkę lepiej, moim zdaniem. To mi tak nie do końca leżało. No i co jeszcze, jeżeli chodzi o te same Outliery, oczywiście możecie za pomocą tej aplikacji zaktualizować e, oczywiście e, oprogramowanie tych słuchawek. Też te słuchawki wspierają X F I, Super X F I, czyli holograficzny dźwięk. Kiedyś wam o tym mówiłem w którychś słuchawkach Creative'a. Robicie sobie zdjęcie swojego ucha, specjalny algorytm dostraja jakby ten dźwięk, żeby był bardziej przestrzenny i powiem, jest oczywiście do tego dedykowana aplikacja, w której to robicie, tam macie też player, gdzie możecie odtwarzać muzykę, którą macie na własnym smartfonie i, i, i wtedy ona jest taka właśnie w ten sposób dostosowywana. Powiem wam, że ta przestrzenność trochę zbyt w tych słuchawkach moim zdaniem ucyfrawia, jeżeli takie słowo istnieje, ten dźwięk. Mi się wydawało, że lepiej, lepiej brzmiały one bez tego, więc to akurat mi tak nie do końca przypadło do gustu, te możliwości właśnie tego holograficznego dźwięku od Creative'a. Wolałem po prostu normalne, standardowe brzmienie ustawić sobie na korektorze, chociaż praktycznie słuchałem ich głównie na płaskim i naprawdę fajnie i dobrze brzmiały, więc jak za cenę, która chyba aktualnie jest około trzystu złotych, to naprawdę słuchawki robią robotę i, i myślę, że można śmiało brać, korzystać i, i myślę, że nie będziecie niezadowoleni, a wręcz naprawdę będą fajnie brzmiały. Fakt, są trochę duże no, w porównaniu do pchełek jakichś innych marek, no, no, inne są mniejsze, ale wiadomo, gdzieś trzeba zmieścić baterię, du-, duży przetwornik dziesięciomilimetrowy, no więc tyle. Mi się podobały, fajnie brzmiały, chyba tyle. Nic więcej o Outlierach Pro nie mam wam do dodania, więc jak macie jakieś pytania, coś wam jeszcze chcecie o nich wiedzieć, piszcie, pytajcie. Oczywiście, gdzie je dorwać, linki na dole są. No i cóż, na dzisiaj tyle. Creative Outlier Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej.